Ja w armii czuję, znaczy Andrzeja nie czuję smaku do końca, ale tak pod, podczuwam ten smak. Takie dobre piwo. Takie...
Tak, halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Yy, Dozwoniłem się w sprawie wynajęcia Mikołaja Świątecznego.
No, też między innymi.
Tak? O.
<laughs> Słucham, co pana interesuje?
Proszę pana, no... Interesuje mnie, czy pan by, miałby wolny termin na... To jest, zaraz panu powiem dokładnie. Nie na szóstego, tylko na piątego grudnia.
Ale to jest piątego grudnia, to jest jutro.
No tak.
Tak? No tak.
Znaczy nie. Znaczy tak, no tak, jutro.
No to trochę <laughs> późno.
No tak, no.
Tak, a co konkretnie interesuje?
Właśnie, no tutaj wymagania mam takie, można powiedzieć, niestandardowe, ale no pan jest dopiero trzecią osobą, do której dzwonię. Więc no nie wiem, no.
Mhm.
No mogę panu powiedzieć, no jestem otwarty, no nie będę tutaj ściemniał.
No słucham, słucham.
No, in... no interesuje mnie, żeby pan był przebrany za Mikołaja.
No, no.
No tak jak, na, tak jak pan tu zdjęcie wrzucił mniej więcej. No i na przykład, i, i no właśnie chodzi o to, żeby, żeby była taka impreza świąteczna, no bo tam, no wiadomo, żeby tam pan dzieciom dał prezenty i tak dalej.
Tak.
No ale gdzieś tak o godzinie dwudziestej trzeciej już dzieci nie pójdą, bo pójdą na górę tam spać albo prezenty. A pan by po prostu, no nie wiem, wpadł w taki szał, pan wszedłby na stół, zaczął się rozbierać, takiego Chip and Dale'a zgrywać, wie pan.
No nie, nie, to raczej nie, wie pan. W tym wieku to trudno być tutaj.
No ale no nie, no wie pan, no takie, żeby tam, może być nawet brzuch gruby.
No chyba, chyba że dla, dla w jakimś domu starców, to tak. To tak, to wtedy byłby, byłbym atrakcyjny.
Ale nie, no może pan mieć normalnie, może pan, ale nie, no może pan mieć normalnie gruby brzuch, gruby brzuch może pan mieć i wie pan, o co chodzi.
<laughs> No, dobra. Dobra, fajnie.
Nie chodzi o to, że pan seksowny ciało.
Dobra. Dzięki. Fajna propozycja, ale nie, dziękuję.
Czy nie zgodzi się pan? Kurwa, yy, poczekajcie jeszcze. A właśnie, bo, bo, bo ja zapomniałem, że jutro. O, jest, Mikołaj na wynajem, czekajcie, jest. Czekajcie, jest, kurde. Dzwoń. O, Mikołaj na zamówienie. O, to Anna. Kurwa, to kobieta Mikołajem, to niech spierdala. Święty Mikołaj do usług. O, no to kurwa, idealnie. Mam pomysł! Widzowie, czemu wy takiej podpowiedzi mi na czacie? Ja sam muszę, Makuwa pracuje, patrzcie. Dzwoni po Mikołaja, że ten Mikołaj ma zapierdalać jak renifer, kulik ma robić, zamiast traktora ma zapierdalać. <laughs> Patrzcie, wynajmę go. Jak on się nazywa?
Na szóstego go wynajmę. Który dzisiaj?
Halo, halo.
O, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dodzwoniłem się do Święty Mikołaj usługi.
Tak, oczywiście.
E, proszę pana, ma pan wolny termin na szóstego grudnia albo siódmego?
Mam na szóstego grudnia wolny termin.
E,
Na którą godzinę by panu pasowało?
no właśnie chciałem się dopytać, chciałem się zapytać pana na, na godzinę, y, no na, nie, tak po południu na przykład.
Po południu, najbliższy termin. A gdzie to jest?
Chodzi panu o co, o miejscowość?
O, o miejscowość, tak.
No w Przeworsku.
W Przeworsku. To powiem panu tak, jakby mi pan jeszcze powiedział ulicę, to panu powiem, na którą godzinę mógłbym być u pana.
Ale, aha, czyli, aha, czyli ulica, dobra. Wie pan, gdzie, wie pan, wie pan, gdzie jest Biedronka obok prokuratury rejonowej? No, na, na, to jest na, na, wa, na warzywna.
Yy, wiem. Wiem, wiem, na Studziańskiej. No, no wiem, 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 gdzie jest ulica Warzywna. Mhm. Mhm.
No tak. Czyli ma, miałby pan termin?
Proszę, proszę pana, na Warzywnej mógłbym być tutaj siedemnasta, szesnasta trzydzieści.
Może odpowiada, pasuje.
szesnasta trzydzieści mogę być u pana, szesnasta trzydzieści mógłbym być u pana na Warzywnej.
Pasuje.
Mhm, mhm.
Tylko
Prosiłbym, prosiłbym tak, żeby mi pan wysłał dokładny adres, imiona, ile, ile tam będzie dzieci?
właśnie, właśnie chciałem to z panem uzgodnić, bo chciałem się dowiedzieć po pierwsze tak, ile pan weźmie za taką usługę pieniążków.
Dobrze, ile jest dzieci?
Yy, to będzie pięć osób, pięć dzieciaków.
Pięć dzieciaków, tak? To może byśmy się na szesnastą umówili, bo to jest jednak pięć dzieciaków, to chwilę mi zejdzie, prawda?
Jo.
Pięć dzieciaków, prawda? I tak, i co bym, ile by, ile taka usługa będzie kosztować, prawda?
No tak. No.
To mi chwileczkę zejdzie, no mówię, no z pięćdziesiąt złotych bym chciał wziąć za to, prawda?
No nie, no ja to nawet więcej panu zapłacę, tylko od razu mówię, że ja mam y, jakby wymagania inne niż tak jak standardowe, tak? Dlatego chciałem zadzwonić i ustalić.
No proszę, proszę mi powiedzieć.
No, chcia...
Proszę mi powiedzieć, o co chodzi. Mhm.
y, chciałbym, bo jakby y, organizujemy kulik dla tych dzieci, mamy sanki i tak dalej, tylko chcemy, żeby pan, żeby pan był y, koniem zaprzęgowym, żeby pan ciągnął te sanki, żeby pan był podpięty pod nie i te pięć dzieciaczków na tych sankach po prostu biegł i tak, żeby pan po prostu biegł jako ten Mikołaj, tak?
Tak?
Nie jakoś tam traktor czy samochód, tylko po prostu pan był tym Mikołajem zaprzęgowym i, i ciągnął te, te dzieci, tak?
Mhm. Mhm.
Mhm. No ale skąd ten śnieg weźmiemy?
A nie, no to tam akurat mamy taki w miarę teren, że tam nawet piasek jest, nawet po...
Halo?
No, halo, no.
Mhm.
Że nawet tam jak nie ma śniegu, to tam piasek nawet jest.
Mhm.
To nawet po tym piasku jakby pan biegał.
Mhm. I dobrze, i ja dam, dam radę uciągnąć, i dam radę uciągnąć piątkę dzieci,
Tylko, tylko teraz... Ty, ty... No właśnie teraz jest tylko... Właśnie teraz jest tylko pytanie, czy pan da radę, da pan radę tam pociągać, pociągać, tak?
pięć sanek. No bo ważne, wie pan. Mhm, mhm. Dam radę uciągnąć. Znaczy ja jestem kawał chłopa, bo ja ważę sto dwadzieścia kilo, prawda?
No właśnie dlatego się pytam, czy pan, czy pan by dał radę takich pięć dzieciaków tam chwilę tak poudawać, chociaż, że tam, wie pan, będzie je tam ciągał po tym.
No. No, no dałbym, dałbym radę. No to mówię, na szesnastą byśmy się musieli umówić. Pięć sanek, pięć dzieciaków, dałbym radę ich tam pociągnąć. No myślę, że dałbym radę, no bo trochę siły mam, nie?
No właśnie, a to są też takie dzieci po dwadzieścia kilo, czy tam ile po... O.
E, no to spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie dałbym radę taki kulik, no to możemy, możemy taką, taką imprezkę zrobić, prawda, dla dzieciaków.
Polski Janusz. dwadzieścia złotych.
No dobra, ale...
To jest ulica Węgiel.
Czekam na jutro.
No bo, bo też, bo też o, o, opowie, odpowiednią osobę chcę dopasować.
Pozdro.
Pan ile waży? sto dwadzieścia kilo?
No, około stu dwudziestu kilo.
Ale pan jest silny, czy bardziej taki już emerytowany?
Nie, ja jestem dość silnym człowiekiem.
Powiem panu szczerze?
Znaczy ja powiem panu tak, jest, ja mam, ja mam czterdzieści cztery,
Powiem panu szczerze, że pan teraz zabrzmiał jak prawdziwy Mikołaj. Pan miał taki teraz głos, naprawdę.
<laughs> bo ja już dziesięć lat jestem Mikołajem. <laughs>
<laughs> Teraz pan mnie rozbawił, powiem panu szczerze, bo no...
No.
No. Nie, no powiem panu szczerze, no wie pan, no, no to nie będzie pięćdziesiąt złotych, wiadomo, że pan będzie musiał na garba ubrać te...
No. Nie, no to no jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o takie sprawy, no to to już, to, to, to już będzie stawka dużo większa, no niestety, nie.
Ja nawet, ja powiem panu szczerze, ja...
Ale, ale dla dzieciaków, dla dzieciaków zrobię wszystko.
Ja powiem panu szczerze, ja mogę nawet powiedzieć, że to będzie Mi- Mikołaj Garbielec i na garba panu ubierzemy te, te, ten jakby, ten, ten plecak, znaczy tak zwany, że to jest zaprzęg i tam pan pobiega z nim.
Chomont, jak, jak to się mówi, no.
No. I powiem, że gar, Garbielec będzie biegał z wami, Mikołaj Garbielec i będzie garbaty biegał.
No. Będzie.
No, ale
No nie wiem, ale ile mam ciągnąć te dzieci, bo to jest też, to jest też ważne. Nie, ja tam, wie pan, ja...
no to tam odegramy, odegramy scenkę, że Mikołaj dostał zawału, że się położy pan i resuscyta- resuscytację krążeniowo-oddechową, ja będę pana reanimował. Pan powie, o Jezu, Jezus, ale tam wie pan ciężko. Ja powiem, dobra, nic się nie stało, tu prezenty dla dzieciaków.
Dobra, damy radę. Damy radę.
No to ja się zastanowię, to ja, ja powiem, że namierzyłem pana, z żoną się dogadamy i jutro panu do dwunastej zadzwonię.
Mhm, mhm.
Tak, dokładnie, żebym ja mógł sobie to ustalić, czyli szesnastą godzinę mamy już, wie pan, ustaloną u pana, tak?
No dobrze, no to mówię, to ja muszę do pana do dwunastej potwierdzić, jak żona wróci z pracy, z nią porozmawiam, jak się zgodzi, no to do pana zadzwonię.
Mhm. Mhm. Dobrze, tylko proszę mi wysłać dokładny adres, imiona dzieciaków, bo tam prezenty też trzeba tego, prawda, wręczyć, wiadoma sprawa. Ja mówię, jestem dość, dość mocnym człowiekiem, także, także nie ma problemu, takie sanie z piątką myślę, że, że, że pociągnę, prawda.
Spoko.
No szkoda, że śniegu nie mamy, no kurde, no stopniał, nie?
No ale tam one tam nie patrzą na śnieg, tylko że jakiś tam biał, jakiś tam czerwony, czerwony pajac będzie tam.
No. Fajne, chodzi, chodzi o sesję też zdjęciową, żeby, żeby to było fajnie.
No dobra, ale to mówię, niech pan też się nie nastawia do końca, bo ja muszę z żoną to przedyskutować.
Żeby to było fajnie.
Jak ona się zgodzi, to okej, bo mnie fantazja ponosi, bo ja jestem taki oryginalny.
Oczywiście. Mhm.
Ja się wych- wychowałem w tych czasach, gdzie to różne rzeczy się robiło, wie pan.
Ja wiem. Oczywiście, oczywiście. Ja jestem nie taki, nie taki stary i nie taki młody. Ja mam pod pięćdziesiąt, powiem czterdzieści, czterdzieści siedem lat, nie?
Nie, no to pan, pan, pan jest w sile wieku. Nie ma co się ukłamywać.
No to ja, ja, ja dopiero teraz mogę pociągnąć. Nie? <laughs> Mówię, jestem, jestem, jestem krępy, jestem niski krępy.
<laughs>
No mówię, sto dwadzieścia kilo ważę, nie?
No ale jest, no to silny, no to.
No to o czym będziemy gadać. No, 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 także to ja wyglądam naprawdę jak Mikołaj.
Dobra, no to... No, <laughs> no właśnie, no jeszcze głos pan ma jak Mikołaj.
No, no,
Powiem panu tak, jak z żoną się dogadam, jutro do pana dzwonię i zamówię pana, ale nie obiecuję od razu, że pan się nie nastawiał, ale muszę z żoną to przedyskutować, tak?
no. Oczywiście, czyli mogę tak delikatnie szesnastą rezerwować, ale to na jutro czy na, na niedzielę?
Na niedzielę. Ale do jutra muszę dać znać, ale do jutra muszę dać znać.
Na niedzielę, dobra, na niedzielę, bo, bo sobota już jest zarezerwowana.
Tak, ale do jutra muszę dać znać.
Bo sobota już jest zarezerwowana.
Ale do jutra muszę zna- dać znać.
Dobra.
W razie co, muszę się zapytać.
No najlepiej jak najszybciej, bo ja nie wiem jak, jak ustawiać tam wizyty.
Dobrze, ale muszę się, z, z, jak się żona zgodzi, bo nie wiem, czy ona się zgodzi.
No, dobra. Dobra, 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 nie ma problemu.
Dobra.
Dobra, czekam jutro na telefon, tak, żebym, żebym sobie poustawiał wszystkie wizyty, bo to nie jest takie proste, nie?
No ja wiem, ja rozumiem pana, dlatego nie chcę panu głowy zawracać i po prostu się dopytam.
Dobra.
Święta, święta i po świętach
Dobra, dobra. Jest taka
Dobrze, dziękuję,
pasteta na
możliwość.
dobranoc.
moście i woda z gwinta.